Hej, siemano ludzie, sobie z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj lecimy z nowością, która ukazała się nie tak dawno na naszym polskim rynku i fajnie, że się ukazała, a jest to oczywiście Premier League, najnowsza kolekcja Premier League dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. E, Mam tutaj przed sobą zestaw startowy, ale oprócz zestawu startowego, moi drodzy, już wam pokażę tylko, gdzie ja to mam. A dobra, e, zakupiłem sobie tak jeszcze przy okazji e, z, z jakieś tam chyba trzy saszetki. Dwie sobie otworzyłem, zaraz wam pokażę, co tutaj ciekawego trafiłem. Ja będę tutaj polował oczywiście na Cristiano Ronaldo, a tutaj możecie sobie zobaczyć, co mamy w takim zestawie startowym. Ten zestaw startowy kupiłem za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i lecimy i zobaczymy, co ciekawego mi się tu trafi. Ktoś tam z Was pytał, czy będę tą kolekcję otwierał. No będę, będę, bo Premier League to jest moja druga ulubiona liga. Oczywiście po hiszpańskiej. Tutaj mamy taki duży plakacik. Oczywiście jest o, <laughs> to taka karta Invincible. O, tutaj mamy piłkarzy. Aż ciężko ująć ich tak w ogóle tutaj w kamerce. Mamy też zasady gry. Zasady gry, w sensie taki przewodnik. O, tu mamy goalstoperów. Jest. Nie, nie ma. Myślałem, że będzie gdzieś tutaj. No dobra, nieważne. Eee, już zaraz wyciągniemy sobie jeszcze. O, mamy tutaj saszetki, moi drodzy. Aż raz, dwa, trzy, cztery. Cztery saszetki. Zobaczymy, co się ciekawego trafi. Jest oczywiście saszetka z Golden Baller w środku. Ciekawe, kto tam będzie. Zaraz zobaczymy. Tu powinny być chyba dwie limitki. Zaraz też zobaczymy. <laughs> Musimy sobie zrobić jakieś tło. No wiecie, o co chodzi, nie? Musi być tło. No i zrobimy sobie serię może taką, że będziemy też szukać Cristiano Ronaldo. Są tutaj, widziałem karty. No musi być, no w poprzedniej nie było. Ale tutaj już powinien być. Dobra, zobaczmy. Aha, tutaj mamy coinsy. Ja w to nie gram. Jeżeli ktoś chce, to proszę bardzo, macie tutaj kodzik. No i zobaczmy. Mamy tutaj z Liverpoolu obrońcę. No to wiadomo, kto to będzie, a jest to oczywiście Arnold. Mamy tutaj Arnolda. Mi się bardzo podobają karty z Premier League. Fajnie, że... Oj, może tak. Fajnie, że Panini przejęło. To sobie zostawimy na później. O, niech będzie tutaj. Może ja Was troszeczkę przybliżę. O, bo teraz będziemy otwierać.
Cztery saszetki, co można trafić? Tutaj możecie sobie zobaczyć, na pewno już większość z Was to ma. A no właśnie, za kolorowo z tyłu i tak będzie trochę fokus szalał. E, Invincible jeden na pięćdziesiąt, Golden Baller. Mamy aż osiem. No i dobra, zobaczymy, czy się trafi gdzieś tu Cristiano Ronaldo. Tu mam jeszcze te dwie saszetki, a to zostawimy sobie. Zrobię taką serię właśnie, gdzie będę szukał Cristiano Ronaldo. Tu macie kodzik, proszę bardzo, jeżeli ktoś z Was zbiera. No i tutaj karty, karty, które otworzył Kuba saszetkę i trafił coś takiego, Laporte. No, bardzo ładne są te karty. No, może zrobię tak, żeby fokusik się nam ładnie łapał. Tutaj mamy line-upa, tu mamy drugiego line-upa. No i tutaj już karty dwie bazowe. No i dobra, lecimy i zobaczymy, co ciekawego trafi się w zestawie startowym z Premier League. Piszcie w komentarzu, czy też będziecie zbierać. No ja będę zbierał. O, rozdaję kody, proszę bardzo. Kto chce. Oj, nie wiem, ale te karty <laughs> dziwnie są poukładane, więc nie będę się w to bawił. Manchester City, karta świecąca. Mamy tutaj kartę Ice, Rodrigo. Na tym zawodniku bardzo y, dużo coinsów zarobiłem w Fifie, tak w ogóle. Dobra, tutaj wiadomo, karta specjalna będzie. Tutaj mamy bazóweczkę, Zaha i karta specjalna Electric Daka. No ładne są, fajnie zrobione są te karty z Premier League. Podoba mi się. Dobra, bazówki damy tu, a karty specjalne będą sobie tutaj na dole. O, może zrobimy jakoś tak. Arnolda troszeczkę przesuniemy na boczek. Sorry, tam światło troszeczkę przebija, ale nieważne. O, będzie na nas patrzył. Lecimy z drugą saszetką i zobaczymy, cóż ciekawego nam tutaj się trafi. E, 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 Kodzik dla Was, proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. To pierwszy, ten lepszy. No i tu się świeci. No właśnie, tak trochę dziwnie jest to poukładane. O, po... <laughs> już powtórka. Proszę bardzo, już mi się trafiła powtóreczka. Oj, tu się coś aż skleiło tak, że nie idzie tego. Uuu, tam coś ładnie się świeci, to pokażemy na końcu. Tutaj mamy Lalanę. O, zawodnik z Liverpoolu, elegancko. O, Rashford, Manchester United. Ojeju, co one tak się posklejały. I tutaj mamy kolejną bazówkę, zawodnik z Leicesteru. Ale dobra, zobaczmy, co tutaj się pięknie nam świeci. Karta Diamond. Diamentowa karta Foden. Elegancko, patrzcie, jak to się fajnie tutaj świeci. No czad, czad. Dobra, jedziemy z drugą saszetką.
Zobaczymy, co będzie tutaj. Oczywiście kodzik, proszę bardzo. Free, jak widzicie free, free, za darmo dla Was. Ciekawe, kto skorzysta. Nie wiem, jak to jest poukładane. Dobra, o, może tak. O, ten ma fajną fryzurkę, taką bujną czuprynkę. Dobra, lećmy dalej. Jakaś mucha mi tutaj lata. <clears throat> I kogo my tutaj mamy? Elik Electric. O, no czad. Mam go u siebie w składzie. No kozak. I mamy tutaj goalstopera. Pierwszy goalstopper tutaj nam wpada, więc spoko. Spoko, spoko. Ostatnia saszetka. I co tutaj będzie? Oczywiście kodzik dla Was, proszę bardzo. Cyk. Karty specjalne. Jezu, co to tak się tu klei? No i dobra, jedziemy. Ostatnia saszetka z zestawu startowego. Czy będzie jakiś, jakiś, jakiś boom, czy nie będzie? Yy, dobra, i mamy tutaj, kogo mamy? No, hmm, myślałem, że może jakieś inne drużyny będą. O, proszę bardzo. Mamy tutaj świeciaka. Elegancko, fajnie się świeci. Chropowato trochę jest. O, i mamy kartę tytanową. Mur. No też fajnie to wygląda. Tak ciemno na karcie, elegancko. No i dobra, słuchajcie, no nie udało się trafić Cristiano Ronaldo, ale ja taki czuję mały niedosyt, więc otworzę sobie te dwie saszetki jeszcze i zobaczymy. Tutaj będzie ktoś z Tottenhamu. Jeszcze tu Wam dam kodzik, proszę bardzo, w gratisie ode mnie. Uhuhu, to było troszkę inaczej poukładane. No i jedziemy, zobaczymy, co tutaj. Mamy kartę line-up. Jest line-up. Fajnie, że to się ukazało u nas w Polsce, a nie ciągle to samo, wiecie, o co chodzi. Kiedyś była Bundesliga. O, proszę bardzo, mamy kolejną kartę świecącą. O, tu ktoś będzie z Arsenalu. Ciekawe, czy to będzie karta specjalna. Defensive. A tutaj Arsenal. Wow, Midfield Master Odegaard. Ale pięknie ta karta wygląda. No kozak. Powiem wam, podoba mi się strasznie. To jest eleganckie. A, żebym nie zapomniał się tej, tej saszetki otworzyć. Dobra, jedziemy z ostatnią saszetką. I tutaj również ktoś z Tottenhamu. Proszę bardzo, kodzik. Ciach, ciach, ciach. Gdzie karta specjalna? Tu jest świecące logo. Fajnie, że loga się świe- świecą. O, tutaj będzie ktoś z Liverpoolu. Tu mamy line-upa z Manchesteru City. Tu już oczywiście Haaland. Kolejny line-up. No i tu mamy Fabiańskiego.
W bramce. Ojeju, a co oni tacy duzi są? A no tak, bo te drużyny one tak miały. I kto to będzie? Kto to będzie? No goalstopper, no to przecież wiadomo. No i mamy Alissona na karcie goalstopper. Więc kozak. No i teraz zobaczmy, kto tu będzie Golden Ballerem. <laughs> Śmieszna taka saszetka z, z jedną kartą. O, tutaj widać już. Zaraz zobaczymy, jaka drużyna tutaj będzie. Może od tego sobie zaczniemy. I Tottenham. No i tutaj widać posturę. Proszę bardzo. Pierwszy mój Golden Baller. No i jest to oczywiście Son. Ale kozackie są te karty. No pięknie wygląda. Chropowato jest. Golden Baller wygląda naprawdę kozak. Mi się ta kolekcja bardzo podoba, będę ją zbierał. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba i czy też ją zbieracie. To było na tyle w tym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!